Serdecznie witamy w firmie LEGUM, dostawcy wyposażenia warsztatowego o ugruntowanej ponad 25-letniej tradycji. Imponująca lista zadowolonych klientów zarówno w kraju, jak i za granicą plasuje LEGUM wśród liderów branży. Stale postrzegana przez nich jako rzetelna, nowoczesna i nastawiona na rozwój. Jakość to hasło kluczowe, od zawsze towarzyszące w prowadzonej działalności. Dotyczy to zarówno samych urządzeń, jak i obsługi klienta. Założony w 1989 roku model biznesowy to kontynuowany także obecnie handel i serwis urządzeń używanych. Dynamiczny rozwój firmy pozwolił na wprowadzenie stałej, szerokiej gamy fabrycznie nowych urządzeń. Dziś LEGUM to autoryzowany dystrybutor wielu uznanych europejskich producentów. Należą do nich m.in. MB Engineering, Brians, Space, GIS, Giuliano, Haweka. Potencjał firmy umożliwia realizację inwestycji związanych z kompleksowym wyposażeniem warsztatów wulkanizacyjnych oraz warsztatów mechaniki pojazdowej. Aktualna oferta zawiera szeroką gamę montażownic, wyważarek, podnośników, kompresorów, materiałów naprawczych, diagnostyki zawieszenia, klimatyzacji oraz innych specjalistycznych urządzeń i narzędzi. Dystrybucja wyposażenia wspierana jest poprzez zespół wykwalifikowanych techników. Poprzez relacje z producentami ich wiedza jest stale pogłębiana. Serwis to priorytet w działalności firmy LEGUM. Ponad 25 lat doświadczenia gwarantuje wysoki poziom usług gwarancyjnych i pogwarancyjnych wielu marek urządzeń. Bogata i zróżnicowana cenowo oferta spełni oczekiwania każdego klienta. Odpowiedni asortyment dla siebie znajdzie zarówno początkujący, jak i wyspecjalizowany warsztat. Klientów przybywa z każdym rokiem. O ich obsługę dba rozbudowany wielojęzyczny dział handlowy. LEGUM to doskonała atmosfera pracy, pracy, której nadrzędnym celem jest wysoka jakość świadczonych usług. Potencjał firmy pozwolił na wdrożenie unikalnego w branży programu promocyjnego wymiany starych urządzeń na nowe. Wiodące hasła w naszym biznesie to uczciwość i zadowolenie klientów. Jako nieliczni w branży projektujemy i wykonujemy zabudowy mobilnych serwisów opon.
Zaplecze magazynowe to kolejny atut firmy. Stany magazynowe i duża ekspozycja umożliwiają natychmiastową realizację zamówień. Flota ponad 20 pojazdów gwarantuje szybką i bezpieczną dostawę do klienta. Każdy klient odbywa specjalistyczne szkolenie w zakresie obsługi zakupionych urządzeń. Zdobyte przez lata doświadczenie pozwala na właściwy dobór urządzeń do potrzeb każdego klienta. Ponad 25 lat istnienia pozwoliło na zbudowanie bogatej bazy zadowolonych klientów. Z każdym utrzymywana jest długotrwała relacja biznesowa.
Jakie plany na przyszłość? Jak największa sprzedaż przy zachowaniu jak najwyższej jakości.
Co jest najlepszą wartością firmy? Myślę, że pracownicy, dobra załoga.